Laudetur. Wśród tych ciężkich, smutnych dni, ciężkich dla mnie osobiście, bo tutaj mieliśmy tragedię z żoną, ciężkich przez kwestię powodzi, jedna rzecz, która cieszy, naprawdę sprawia, że podziwiamy, naprawdę jesteśmy dumni. Proszę Państwa, ten fantastyczny zamach przeprowadzony przez Izrael na bonzów Hezbollahu, na członków Hezbollahu, sprawa pagerów, to może umknęło wielu, zamontowanie ładunków wybuchowych w kilku tysiącach pagerów. Pagerów, które zaczęli używać dlatego, że ich smartfony namierzały izraelskie służby z łatwością mogące im posłać wtedy drona czy rakietkę. Proszę Państwa, ale no to było zupełnie cudowne, to wręcz symboliczne. Ci bonzowie Hezbollahu te swoje pagery nosili w kieszeniach. Wiecie, co im oberwało? No domyślcie się, cojones! Przepraszam, ale to jest wręcz symboliczne. My jako Zachód, tak, bo powtórzę, Izrael jest częścią globalnego Zachodu. W konfrontacji z globalną osią dobra. Czym w końcu jest Hezbollah? Przecież Hezbollah to nic więcej jak ekspozytura Iranu, który to Iran prowadzi swoją agresję, proxy agresję właśnie przez takie twory jak Hezbollah, w jakiejś mierze Hamas, w bardzo znacznej mierze Huti w Jemenie. Pan przypomnijmy, 200 rakiet teraz. To irańskie rakiety masakrują Ukrainę. Jeśli dojdzie do wojny z państwami bałtyckimi czy Polską, tak, to ich rakiety będą tutaj spadać. Ich drony, szachet, ich rakiety. Izrael, uderzając w Hezbollah, tak naprawdę uderzył w Iran. Uderzył w część tej wspaniałej osi dobra, która rozciąga się od Korei Północnej przez Iran, Wenezuelę i która zasila wielką Rosję. Pomagają sobie, wspierają się w różnego rodzaju bandyckich, tak czysto bandyckich przedsiębiorstwach, handlem kryptowalutami, handlem bronią, wspieraniem terroryzmu. Służby izraelskie po raz kolejny, nie wiem, czy to był tu Mossad, raczej Shin Bet, pokazały, że są the best, że są najlepsze na świecie, zresztą w tym super innowacyjnym społeczeństwie, bądźmy szczerzy. Mamy jaja i mamy zęby. Dla mnie jednak w czasach Reagana takie coś jak to, co robi Maduro w Wenezueli, byłoby nie do pomyślenia. Myślę, że Amerykanie by interweniowali. Co teraz robi Rosja? Wiecie, co robi w Sahelu? Podbija spokojnie Mali, Niger, Burkina Faso. Wiecie, jak to się może skończyć? Może się skończyć tak, że jeżeli cały Sahel, cała północna Afryka znajdzie się pod wpływem Rosji, oni nam zafundują taki strumień imigrantów, że będziemy musieli już strzelać. Mają jaja, pokazali. Co więcej, oberwali jaja bandytom, terrorystom, islamistom. Czym w końcu jest Hezbollah? A tym wszystkim, którzy teraz wyplują wagony żygowiny na mnie, zgodnie z tą dobrą antysemicką tradycją, będą pisać szalom, Żydzi i tak dalej. Powiem, istotnie zaczynam dzień od spożycia macy, którą zamaczam w krwi chrześcijańskich i palestyńskich dzieci. Ale na razie pokazaliśmy, że mamy jaja. Ramen.